Cześć, witajcie. Chyba ostatnia już w tym miesiącu, więc nawet ja bym chciał. No to ostatnia. Ostatnie zamówienie. Otwieramy. Otwieramy. Jest to zamówienie od Milwaukee. Od Milwaukee, dokładnie od Łukasza Urbanek. Koguty pieją. dwieście cztery złote trzydzieści pięć groszy. Caldo-Izolacja. Tak to wygląda. Zamówiłem kilka bajerów sobie. Papierów nie zamawiałem, ale dobra. Pierwsze co zamówiłem to rękawice. Rękawice Milwaukee. Fajne, bo zielone. Podoba mi się ten kolor. Dlatego od razu powiedziałem, że muszę je mieć, bo takich jeszcze w mojej kolekcji nie ma. Uuu. Powiem wam, że naprawdę spoko. O, bardzo wygodne. Zobaczcie. Nie wiem, czy będzie widać ten kolorek. Tak wyglądają. Nie wiem, tak powinno być chyba. O. Fajne. Naprawdę fajne. Ale mają jaskrawy kolor. Z daleka będzie mnie widać na robocie. Ale powiem wam, że no fajne. Fajne są. Wygodne. Są kapkę, kapkę yy, mi się wydaje, że luźniejsze od standardowych yy, dziewiątek Milwaukee. Zobaczę porównanie. Tak, tak. Więc yy, jeżeli ktoś będzie zamawiał yy, wersję tą zieloną, yy, tą wersję Cut Level A, to yy, mi się wydaje, że trzeba będzie w przyszłości kapkę numer mniejszy brać niż, niż w tych. Te na przykład leżą idealnie. Te tak mi się wydaje, jakby były troszeczkę luźniejsze. Być może dlatego, ponieważ mamy tutaj dłuższą yy, dłuższą yy, tą, tą nogawkę, co nie? Ja tak sobie powiedziałem, więc yy, tak to wygląda, ale powiem wam, że naprawdę świetne rękawice. Jeżeli chodzi o czułość, spoko, można śmiało yy, ogarniać. Promka była na, yy, na, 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 na grupie Caldo, więc po prostu zamówiłem sobie na testy dwie pary. Dwie pary mam na testy, będę testować. Zielone wariatki. O. Kolejnym bajerem, gadżetem to jest miara zwijana. A zobaczcie jeszcze, jak to wygląda. Tak, tak, tak się prezentują. O. O. To są przy-, odporne na przycięcia. Ten model. Ale naprawdę bardzo lekkie są. To mi się podoba. Lekkość tych rękawic. No kolejny model miary Milwaukee. Tym razem kupiłem ma-, Magnetica, jest to generacja trzecia. Tak wygląda. Jest to trzecia generacja, czyli ta najnowsza. Ja mam Magnetica pierwszej generacji. Tak wygląda po latach pracy. I postanowiłem, że zakupię sobie właśnie tą trzecią generację. A zobaczcie, jak ona jest mała w porównaniu. Naprawdę spoko. I chudsza jest. Więc okej. Zobaczmy, co to, co to warte. Oczywiście skalówka z dwóch stron. Jeżeli chodzi o hak, to się nic nie zmieniło. Zobaczcie. Nic się nie zmieniło praktycznie z hakiem. Mi się wydaje, że ten jest kapkę większy w, tym, w trzeciej generacji, albo mi się wydaje. To minimalnie. Miary to samo i tutaj mamy dwadzieścia siedem milimetrów i tutaj, tylko tutaj już mamy y, folię na skalówce do piętnastu centymetrów y, ochronną, więc naprawdę spoko. W starej, w starej generacji tego nie mieliśmy. Y, mamy różnicę w klipie do paska. Zobaczcie, tu jest już ten nowszy, tu już ten stary. Y, oczywiście finger stop, czyli hamowanie palcem tutaj i tutaj. No i tutaj z gabaryty. Zobaczcie. Jest o wiele mniejsza. Mi się wydaje, że kapkę nawet lżejsza. Powiem wam, że naprawdę yy, podoba mi się. Naprawdę mi się podoba.
Chyba to będzie jedna z miarek głównych, jakie będę używał na co dzień, ponieważ ma nieduże gabaryty, niedużą wagę i powiem Wam, że naprawdę fajna metrówka. No w porównaniu do mojego starego Magnetika, no to ta jest niebo a ziemia. Jest naprawdę o wiele, wiele lżejsza, o wiele fajniejsza, już inny krój. No powiem wam, że naprawdę spoko. Zobaczymy, jak to się sprawdzi w praktyce, ale powiem Wam, że założę klipa do tego i będzie naprawdę ok. No i ostatni gwóźdź programu. No to w końcu się doczekałem najnowszej generacji młotka od Milwaukee. Jest to młotek z pazurem prostym. Zobaczcie, jak on wygląda. Jak lalow-, jak malowany. Zobaczcie, jak ładnie to wygląda. Naprawdę świetnie wygląda. Podoba mnie się. Oczywiście mamy magnes. Naprawdę spoko. Czekajcie, to, to rozepniemy. Jak dobrze wiecie, używam tego modelu, modelu pierwszego z zakrzywionym hakiem. A teraz postanowiłem sobie zakupić z prostym, bo z prostym jeszcze nie mam. Tak to wygląda. Wziąłem sobie szesnastkę, ponieważ dwudziestkę mam i stwierdziłem, że przetestuję sobie ten model. No ale się ładnie błyszczy. Gdzie jest mój stary? A mój stary wygląda tak. Po latach. Zobaczcie. Już swoje przeżył. Nie jeden, nie jeden dach zrobił. Tak wygląda obuch. Magnes jeszcze jest. Powiem wam, że młotki są petarda. No ale ten jest kapkę mniejszy już, zobaczcie. Troszeczkę będzie różnił się długością, będzie kapkę krótszy. No i wagą. Bo tutaj mówię, mamy szesnastkę, a tutaj mamy dwudziestkę, jak dobrze pamiętam. Tak, dwudziestkę, tu szesnastkę. No i obuchy już są inne, zobaczcie. Tutaj mamy jakiej wielkości, a tu mamy jakiej wielkości. Ale naprawdę powiem wam, że leży w dłoni.
No, leży w dłoni. Leży w dłoni, leży na uchwycie. Naprawdę spoko. No, klasa. Nie wiem, jakieś gwoździe. Magnesik działa. Ok. Ok. Myślę, że tym też będzie dobrze, dobrze machać. No ładny jest. Ładny jest, jak jest nowy. Potem się już wytrze. Ale no ten to już jest wyślizgany. Ten to już ma prawo być wyślizgany. Niestety jak się robi w brudnych rękawicach i, i, i po prostu w różnych warunkach, no to ma prawo. Ten jeszcze taki teraz jest antypoślizgowy. Taki fajny. No tego już trzeba dobrze trzymać, albo dobre rękawice mieć, żeby sztuc. Ale zobaczcie, mimo upływu lat nic się nie obruszało. Zajęty jestem! Nic się nie obruszało, mimo dużej ilości bicia młotkiem, więc w przeciwieństwie do innych marek, ponieważ często było tak, że po roku czasu rączka nam po prostu wypada. Zostaje obluzowana i wyskakuje. Tutaj takiego czegoś nie ma, ponieważ Milwaukee pomyślało i trzon jest na tak zwanych kotwach, czyli takie są wąsy powypuszczane i dopiero to jest oblane. Więc mimo, że nawet jakby się chciał obruszać w przyszłości, to nie ma takiej opcji, żeby on wyszedł, ponieważ te trzpienie, wąsy na boki trzymają. To jest naprawdę mistrzostwo świata. Przerobiłem wiele młotków i w każdym bywało tak, że po prostu po roku, po półtorej czasu można było po prostu rękojeść po prostu ściągnąć. Tu takiego czegoś nie ma. Tyle w temacie. Tyle w temacie, tyle nowości. Żadnych gratisów tym razem nie było. A szkoda. Dajcie znać w komentarzach, czy posiadacie coś z dzisiejszego pokazu, czy tam miarę magnetika, czy ten rodzaj młotka, czy na przykład te rękawice. A no oczywiście ja zapraszam Was za, za jakiś czas, może znowu jakąś paczkę kupię i będziemy nagrywać. Tyle w temacie. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć. Halo? Siema, co tam?